Witam moi drodzy, tu Wasza pasjonatka ogrodu. Dziś troszeczkę inaczej, ponieważ stwierdziłam, że mamy bardzo poważny temat do przegadania. Jest to temat, który uderza zarówno mnie, jak i Was, tak sądzę, ponieważ wczorajszego dnia dostałam informację z PIORIN. Jest to Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa, że został na mnie złożony donos, że podobno sprzedaję nasiona papryk i pomidorów, a nie można tego robić, ponieważ Unia Europejska wprowadziła w dwa tysiące dwudziestym roku przepisy, które nakazują, aby wszystkie nasiona pomidorów, papryk, słoneczników, co mnie najbardziej interesowało, czyli te trzy, trzy, trzy rośliny i parę innych, muszą mieć zawsze yy, paszport, jeżeli wysyłam to internetowo, jeżeli prowadzę sprzedaż internetową. Poszłam do Piorinu, porozmawiałam, mm, dowiedziałam się bardzo wielu rzeczy. Ugryzłam ten temat trochę z innej strony niż oni chyba myśleli, ponieważ ja nie sprzedaję nasion. Ja nie sprzedaję nasion i, i tyle. Tyle mogę powiedzieć. Ale stwierdziłam, że chyba muszę w ten temat wejść, więc zapytałam się, co musiałabym zrobić, żeby, żebym mogła sprzedawać nasiona internetowo, bo jeżeli chodzi o to, że ktoś do mnie przyjdzie, czy ja do kogoś pojadę i dam z ręki do ręki, to mogę robić to każdą odmianę, w każdej ilości. To jest sprzedaż bezpośrednia i nie jestem wtedy, nie muszę żadnych, żadnych paszportów mieć. Natomiast z tego tytułu, że chciałabym bardzo z Wami mieć ten kontakt taki właśnie też internetowy, bo niewiele osób mieszka koło Olsztyna na Warmii i Mazurach, e, czyli niewiele osób mogłoby do mnie przyjechać właśnie pod nasionka, więc zawsze marzyła mi się sprzedaż internetowa. Natomiast tego teraz nie mogę robić, ale w następnym roku, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będę mogła. Ponieważ zapisałam się właśnie w Piorinie, złożyłam wniosek o to, żebym była producentem nasion. I myślałam, że będzie fajnie, ale nie, nie jest do końca tak fajnie, jakbyśmy myśleli, ponieważ producent, producent nasion w Polsce może tylko i wyłącznie uprawiać nasiona, które są wpisane w, przez COBOR, czyli Centralny Ośrodek Badań Odmian Roślin Uprawnych, do takiego rejestru. Jest tam bardzo dużo pomidorów, bardzo dużo, ale to jest tak samo jak w sklepie. dwadzieścia odmian czerwonych, dwadzieścia odmian malinowych, dwadzieścia odmian czerwonych koktajlowych. Nie ma takiego wyboru, jaki ja lubię, tak? Żeby było zielono, biało, żółto, jakieś różności, nie wiem, no tam nie będziecie mieli małogroniastego, tam nie będzie Brand Atomic Grape, tam nie będzie, nie wiem, Anny Russian, bo, bo takich odmian tam nie ma, tam są standardowe odmiany, dlatego bardzo mnie denerwuje to, że niestety, ale no Unia Europejska wmieszała się w sprawy tak fajne, tak? Bo to te nasiona nie szły do, do, do produkcji handlowej, to, to, to nikt nie miał wielkich foliaków i nie, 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 nie wykorzystał tych nasion w taki sposób. To właśnie było dla amatorów, dla tych, co właśnie lubią mieć taką różnorodność w, w, w ogrodzie, w, w foliaku swoim. Dlatego bardzo mnie to denerwuje, że Unia Europejska się w to wmieszała i po prostu jeżeli chcecie mieć nad tym nadzór, no to nie ma problemu, mogę już mieć nad tym nadzór. Tylko dlaczego nie mogę sprzedawać tego, co bym chciała, tak? Dlaczego nie mogę wprowadzać odmian, które są cudowne, wspaniałe? Dlaczego jesteśmy zmuszeni do tego, żeby uprawiać... Najlepiej to wiesz co, żeby chyba było tylko F jeden, tak mi się wydaje. To by było wtedy najlepiej, najfajniej według Unii Europejskiej. No akurat ja uważam, że F jeden to nie, ponieważ ja lubię mieć swoje nasionka, swoje, swoje pomidorki. Jak coś mi spodoba, to chcę z niego mieć swoje nasiono. I nie chcę być uzależniona od jakiejś firmy nasiennej, która będzie miała tą odmianę, albo jej nie będzie miała. I albo ja będę szczęśliwa, albo nie. O, zbulwersowałam się, <laughs> jak widać. Co obecnie? No tak jak mówiłam, ja już się zapisałam do, w Piorinie, złożyłam wniosek, żebym była tym producentem nasion. Co mnie czeka? Czeka mnie egzamin. Co mnie dalej czeka? Czeka mnie kontrola y, moich roślin w moim foliaczku, kiedy już będzie wegetacja. Y, Jeżeli wszystkie badania wyjdą dobrze, będę mogła sprzedawać te konkretne odmiany, które są w tym spisie Coboru. Ja będę uprawiała wszystkie moje, wszystkie moje pomidorki, dlatego że może ktoś będzie się do mnie przyjechać, może komuś będzie zależało i będzie chciał tą wspaniałą odmianę, którą ja na przykład mam, która mu się, nie wiem, czerwone małogroniaste, mówi, że jest piękny, cudowny i chce właśnie mieć tą odmianę, to ja ją będę miała. W sprzedaży w następnym roku, tak, bo dopiero od września mogę sprzedawać pomidory, znaczy nasiona pomidorów, będę miała standardowe odmiany, a dla tych, którzy przyjadą, do których może ja przyjadę, będę miała też inne odmiany. Co w tym momencie? W tym momencie na Allegro pod moim nickiem rysmanek osiemdziesiąt cztery są tylko kwiatki. Kwiatki, dynie, szparagi, coś tam jest. Natomiast papryk, pomidorów, słonecznika nie mogę tam mieć, ponieważ nie jestem obecnie Moje nasiona nie, nie, nie przeszły kontroli, więc nie mogą być traktowane jako materiał siewny. Jeżeli przyjedzie, będziecie koło mnie, koło Olsztyna, zapraszam. Mieszkam w Nikielkowie, adres będzie na dole. Tak samo będzie mój numer telefonu. Znaleźć można mnie przez numer telefonu na WhatsAppie. Można mnie znaleźć przez Facebooka na Messengerze. Kontakt nigdy nie jest zabroniony. Na kontakt prywatny na Messengerze PIORIN nam nie wejdzie. Więc jeżeli chodzi o sprzedaż, mogę sprzedawać, jeżeli przyjedziecie do mnie. Jeżeli ja przyjadę do Was, mogę Wam to dać. Natomiast jeżeli chodzi o sprzedaż internetową, nie mogę tego robić, ponieważ moje nasiona nie mają paszportów. Co już ja mogę powiedzieć? Kontaktujmy się na Messengerze ze sobą. Uwielbiam te kontakty, ponieważ poznałam bardzo dużo cudownych osób. Po prostu nie spodziewałam się, że ten kanał i cała ta ewentualna, no nie sprzedaż, bo nie sprzedaję, <laughs> że ten kanał spowoduje, że spotkam, spotkam tyle cudownych osób, bo taka prawda jest. No trafiła się jedna czarna owca, która stwierdziła, że chyba mam za dobrze i, i, no i złożyła donos. W Piorinie powiedzieli, że im się te nosy wcale nie podobają, nie lubią ich załatwiać, ale skoro już był donos, no to muszą się tym zająć. Hmm, także moi drodzy, jeżeli chodzi, jeżeli ktoś oglądał mój film, gdzie widział czterdzieści odmian moich pomidorów i, i stwierdził, że chciałby mieć to, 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 to i to, no to zapraszam do kontaktu na Messengerze, hmm, ponieważ tam możemy umówić ewentualną wizytę. A może ktoś chce kupić moje kwiatki. Tak sobie pomyślałam, że gdybym sprzedawała, a nie sprzedaję, ale gdybym sprzedawała, to moje nasionka kosztowałyby trzy złote za dziesięć sztuk, za ponad dziesięć sztuk nasionek konkretnej odmiany. Tak sobie pomyślałam. A może komuś się spodobają kwiatki za trzy złote? Kosmosy, na przykład na Allegro mam dużo kosmosy, można sobie kupić na przykład. Nie wiem, czy ktoś mnie rozumie. <laughs> Dobra, nie będę to, w to brnęła, ponieważ kto chce mnie znaleźć, kto chce ze mną nawiązać kontakt, no to na dole będzie na yy, mój numer telefonu, mój adres. Umawiać się zawsze możemy, tego, tego nam nikt nie zabronił. Unia Europejska jeszcze nie zakazała nam kontaktu między sobą, więc dzięki Bogu możemy się spotkać, możemy ze sobą nawiązywać kontakty.
I chyba tyle. No przykro mi jest, tak? Przykro mi jest, że no wiadomo, z pewnych mi jest przykro, bo nie mogę robić tego, co bym chciała, ale z drugiej strony wiem, że też wiele osób pytało się tak o konkretne odmiany, no a w tym momencie no ja sprzedawać ich nie mogę. Ale może to zamówię mój autograf za, nie wiem, siedem złotych, sześć złotych, dziewięć złotych, dwanaście złotych. <laughs> mm, dalej brnęła nie będę, bo mnie do więzienia zamkną. Mm, chciałam powiedzieć, że dziękuję Wam wszystkim, ponieważ nie wiem, czy się orientujecie, ale mamy trzy tysiące sześćset subskrypcji. Jest to dla mnie wynik oszałamiający. Dziękuję Wam bardzo za to. Wspieracie mnie. Wasze komentarze w dziewięćdziesięciu pięciu procentach pozytywne. Pięć zdarza się kiepskich, ale też je lubię. Przecież nie muszę być idealna. Nie, nie ma ludzi idealnych. Eee, ale dziękuję Wam. Dziękuję Wam, że ze mną jesteście, że wytrzymujecie moje... Nie, za szybko mówię, zdaję sobie z tego sprawę i wtedy jak się nakręcę, wtedy za szybko mówię, ciężko mi zrozumieć, nieraz tak sobie myślę. Ale dziękuję Wam, że ze mną jesteście i sądzę, że jakoś sobie poradzimy. Od września będzie łatwiej, tak? Bo będzie otwarta droga do Allegro, bo w tym momencie na Allegro mogę mieć tylko kwiatki. A od września, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będę mogła mieć też pewne odmiany pomidorów. A zresztą może przyjedziecie, może zadzwonicie. Po prostu, tylko tyle powiem. E, więc ja nigdy nie powiem, że sprzedaję nasiona, bo nie mogę. Na razie nie mogę. Mam nadzieję, że załatwię te wszystkie formalności, które nie są łatwe tak naprawdę. No to jest kontrola. Ja nie lubię kontroli, nie lubię, jak ktoś mnie kontroluje, ale zawsze jak coś zaczynam, to staram się, żeby to było prawnie uregulowane, ponieważ ja nie lubię mieć problemów. No jak usłyszałam, jakie są kary za sprzedawanie tych nasion, to uwierzcie mi, nikomu się to nie opłaca. Dlatego też yy, wiele pewnie z Was osób zauważyło, że pewne takie portale, oni nawet mieli swoje strony internetowe, nie powiem nazwy, żeby czasami komuś nie przyszło do głowy, żeby na nich donos złożyć, bo to nie o to tu chodzi. Ale przecież były takie portale, które miały swoje strony internetowe, które miały mnóstwo odmian. No i teraz jest tego też napisane. Sprzedaż wysyłkowa jest zabroniona. Niestety. Ich też już musieli dorwać, a oni chyba już mieli kontrolę też. E, najwyraźniej pani w Piorinie miała rację, że jest dużo donosów, bo najwyraźniej, no nie wiem, pies ogrodnika sam nie zje, drugiemu nie da. Jest to dla mnie trochę głupie, no ale są takie osoby.
Choć mnie to dziwi, ponieważ bardzo dużo osób poznałam ogrodników, jesteśmy specyficzni, ale bardzo pozytywni. Ale zdarzyła się pewna osoba, która zrobiła, no, moim zdaniem, świństwo. Ale to nic, my sobie poradzimy, prawda? Także, moi drodzy, uszy do góry, no jest styczeń, więc już o pomidorkach trzeba pomyśleć, o paprykach tym bardziej. No i tyle. Do zobaczenia, moi drodzy. Do usłyszenia. Niedługo pewnie będziemy się siali sobie papryki, pomidorki. Będę mówiła co i jak, jak robić. Cieszy mnie, że nieraz dostaję komentarze, że to, co mówię, jest fajne, że, że pomogłam komuś zacząć tą całą eskapadę z pomidorami, ponieważ nie wierzył, że można. Ale można, moi drodzy, wszystko można. Wiadomo, bywają gorsze lata, bywa zaraza ziemniaczana, która wchodzi bardzo szybko do pomidory i może wszystko zniszczyć. Ale też bywają piękne lata, gdzie, gdzie, gdzie mamy do października pomidory, nawet w gruncie, więc warto. Moi drodzy, warto i warto jest zrobić wszystko, żeby zdobyć swoją ukochaną odmianę. Bo ja tak, ja jestem taką osobą, jak coś mi się spodoba, to ja będę tak drążyła, że ja w końcu to dostanę. Jak kiedyś chciałam, obejrzałam Maję w ogrodzie i tam była taka piękna szałwia brazylijska, taka czerwona, wielka i w ogóle. I mi się tak zamarzyła ta, ta odmiana. Próbowałam przez Allegro kupować, niestety nie były te odmiany, to były takie normalne odmiany. Więc chyba po pięciu latach nieudanych stwierdziłam, że nie, nie będę sobą, nasion nie zdobędę. Obejrzałam jeszcze raz, zobaczyłam, gdzie to jest, odnalazłam parafię, bo to było na pewnej parafii. Zapisałam piękny list, dodałam parę swoich zielenek, różnych tam odmian i dostałam to, co chciałam. Także internet teraz nam wszystko ułatwia. Także, moi drodzy, tuż to będę przedłużała. Mam nadzieję, że nie zanudzałam, troszeczkę wyjaśniłam tą sytuację, która nie jest ciekawa. Ale, moi drodzy, nie ma co się przejmować. Do usłyszenia.